Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ.
Witam Was wszystkich. Zapraszam na kolejny film. Pokażę Wam dzisiaj działkę na sprzedaż z widokiem petarda. Działka znajduje się około stu pięćdziesięciu kilometrów na wschód, lekko południowo, południowy wschód od stolicy, nieopodal miasta La Colmena. La Colmena jest bardzo czystym miastem, ma masę mieszkańców z Japonii, masę ludzi od zarania czasów mieszka tam z Japonii, japońskie korzenie, bardzo czyste, bardzo zadbane. Z miasta La Colmeny do działki jest piętnaście kilometrów. Tam macie wszystko, supermarkety, lekarzy, co byście tylko nie chcieli. Przy samej działce jest jeden taki wiejski sklep. Do sklepu będzie z jakieś trzysta czterysta metrów. Więcej nie. Tutaj macie cztery hektary. Jeżeli chcecie kupić jeden, też można. I co jest ciekawego tutaj, że teren w Paragwaju jest bardzo, bardzo płaski, a tutaj właśnie się zaczyna właśnie w tej dzielnicy Cordillera, taki teren, teren łatwo, lekko pagórkowaty, niesamowite widoki. I tutaj też powstało kilka takich ośrodków. To jest też taka ewentualnie możliwa forma zarabiania. Myśmy kiedyś byli właśnie w takim ośrodku, tylko że właśnie ci Paragwajcy to tak nie za dobrze mają um, jakoś serce do takiego prowadzenia takiego biznesu, dlatego że w tym ośrodku, w którym byliśmy, gość chciał od nas ekstra kasę za wypożyczenie talerzy, za wypożyczenie <clears throat> sztućców. Jeżeli by się prowadziło taki, taki pensjonat, taką, taką, taki hotelik z takim europejskim podejściem do sprawy, że wszystko było na poziomie takim europejskim, być może nawet deko niżej, moim zdaniem by miało to ogromne wzięcie. Tutaj przykład tego ośrodka, przy którym, w którym myśmy byli. Wszystko tutaj jest bardzo fajnie zrobione, bardzo fajnie przygotowane.
Działka znajduje się nieopodal wodospadu Salto Cristal, który też jest bardzo, bardzo często odwiedzany latem przez, przez turystów paragwajskich i nie tylko. I zrobienie sobie na takiej działce jakiegoś ośrodka, czy nawet kilka pokoi tylko do wynajmowania, moim zdaniem byłoby to dobrą formą zarabiania pieniędzy, no ale oczywiście to się wszystko też okaże w praniu. I jeżeli by się było konkurencyjnym w stosunku do tych ośrodków, które tutaj są, bo ta działka przy, przy tym ośrodku, ona jest dokładnie na tej samej linii co ten ośrodek, tylko deko wyżej, czyli ten, ten widok byłby ładniejszy i fajniejszy. Jeżeli by się tylko było konkurencyjnym, no to na pewno by byłoby lepszy. Lepsze wzięcie na coś takiego. Najważniejsza rzecz w tym wszystkim, jaka jest cena. Cena jest wysoka. Oczywiście tam można sobie jeszcze coś potargować, można próbować jeszcze coś znieść. Właściciel życzy sobie piętnaście tysięcy dolarów za hektar. Są, działka składa się z czterech hektarów, cztery niezależne działki. Można byłoby teoretycznie też tylko jedną kupić, tą z tym największym, najlepszym widokiem na samej górze. Tylko niestety trzeba byłoby, jeżeli by się tylko jedną kupiło, trzeba byłoby kawałek odciąć na drogę do tych innych działek, które by były yy, niżej. No ale jeżeli już kupywać, no to trzeba byłoby kupić wszystkie, żeby ten widok zatrzymać dla siebie i być tutaj w tym, w tej okolicy bezkonkurencyjny. Jakbyście mieli ochotę na coś takiego, ja bym mógł z właścicielem tam się potargować, ale na pewno on dużo nie spuści, bo widok jest dobry i jest to miejsce, w którym też już się od kilku lat tam Niemcy sprowadzają, są jacyś Amerykanie, czyli on na pewno tego nie sprzeda dużo taniej, ale na pewno coś tam utargować można. Ja Was na dzisiaj żegnam, widzimy się w następnym filmie albo w Paragwaju, a być może nawet na tej działce.